Dzień dobry. Sobota, koniec wakacji, 30 sierpnia. Proszę Państwa, jeszcze nie opadł kurz w piwnicach Urzędu Miejskiego po tym, jak burmistrz wraz ze swoją świtą tam intensywnie postanowił czynić porządki, zaskakując wiele osób. 2 dni temu mówiłem o tym, jak to burmistrz porządkuje, de facto wyburzając komórki, które mieszkańcy od dziesięcioleci używają na ulicy Lwowskiej. A dziś o godzinie 13 było kolejne spotkanie z cyklu Porządki burmistrza Piskozuba. No, burmistrz jest ewidentnie w jakimś dzikim szale porządkowania. Jak na razie nie udało mu się zyskać miana wielkiego budowniczego. Można by powiedzieć, że jeśli chodzi o budowy, to raczej jesteśmy blisko zera. Ale postanowił wyznaczyć sobie cel osiągalny i postanowił zostać wielkim porządkowym gminy Milicz. No, oczywiście złośliwi będą mówić, że to tak naprawdę wielki burzyciel, a nie wielki porządkowicz, ponieważ to, co on nazywa porządkowaniem, to de facto jest wyburzanie istniejącej infrastruktury służącej mieszkańcom, którzy mieli to nieszczęście, że mają swoje komórki, swoje składziki na opał, miejsca, gdzie trzymają rowery, no, na działkach gminnych. Przez 40 lat samorządu terytorialnego po 89 jakoś to wszystko funkcjonowało, nikt nie porządkował, nikt ludziom tego nie zabierał. Burmistrz, który w maju został burmistrzem, postanowił porządkować, czyli sprzedawać działki, na których mieszkańcy od dziesięcioleci mają swój dobytek różnego rodzaju, zamknięty w jakichś tam komóreczkach. To dzisiejsze spotkanie, zachęcam, jest do obejrzenia na portalu Fakty Powiatu Milickiego wysiłkiem pana Wacława Kordy, który pro publico bono Nie mając za to żadnych pieniędzy, po raz kolejny nagrywał dokonania i czyny pana burmistrza Piskozuba. Co ciekawe, pan burmistrz zwykle zabiera ze sobą dwie, trzy osoby, które go nagrywają i robią mu zdjęcia. Tutaj przybył samodzielnie, widać, nie uważał tego wielkiego czynu za na tyle istotne, żeby nim się pochwalić. Na szczęście dziennikarze obywatelscy byli tam obecni i można sobie obejrzeć ten live, który już jest do odtworzenia, po prostu godzinny filmik, ale naprawdę, naprawdę warto, bo on pokazuje poziom takiej niezwykłej buty, arogancji i takiego niezwykle specyficznego podejścia pana burmistrza do spraw mieszkańców gminy Milicz. Jakby, żeby to uporządkować. Sytuacja jest analogiczna do tej, o której mówiłem dwa dni temu. Na Lwowskiej burmistrz i jej podlegający mu urzędnicy skomunikowali się z mieszkańcami i dali im znać o tym, że już czas się zwijać manatki i pakować się i oddać co cesarskie cesarzowi. Zostali poinformowani poprzez naklejenie świstka papieru na no właśnie komórki, które mają zostać zniszczone, jak to burmistrz nazywa, uporządkowane. A w przypadku mieszkańców na trzech wspólnot, bo trzech wspólnot to dotyczy, na Wojska Polskiego, no to trochę bardziej cywilizowana forma, trzeba tutaj przyznać i oddać urzędnikom, że udało się wysłać list nawet. Chyba udało się go nawet zaadresować do poszczególnych mieszkańców, czyli nagle udało się ustalić, z kim należy rozmawiać na temat komórek. Pismo zostało wysłane, proszę Państwa, nie wiem kiedy zostało wysłane, ale data jest 11.08.2025, czyli 11 sierpnia. No i pismo brzmi tak, ono jest krótkie, bo wbrew tym buńczucznym zapowiedziom sekretarza gminy Milicz, że trzeba pisać, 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 gdy chodzi o pisanie w sprawach takich, z których gmina raczej nie ma powodu być dumnym, to raczej jest tak raczej króciutko, raczej wstrzemięźliwie z tym pisaniem. Więc tutaj jest napisane tak w tym piśmie. To jest adres osoby, do której jest to kierowane. Informuję, że nieruchomość numer z Księgi Wieczystej 126, obręb Milicz, zlokalizowana w podwórzu przy ulicy Wojska Polskiego 24, zabudowana pomieszczeniami gospodarczymi bez przecinka, zabudowana pomieszczeniami gospodarczymi z uwagi na stan degradacji została przeznaczona do sprzedaży.
Kropka. W związku z powyższym proszę wszystkie osoby magazynujące tam swoje przedmioty o ich uprzątnięcie do dnia 15 października 2025 roku. Prawie 2 miesiące dostali. Wojska Polskiego musi mieć jakieś zasługi u pana burmistrza, bo mieszkańcy ulicy Lwowskiej, Starówki, rynku dostali tylko 8 dni na uprzątnięcie. A tutaj mamy prawie 2 miesiące. W przypadku braku, jest też groźba, w przypadku braku czynności porządkowych we wskazanym terminie, wszelkie rzeczy znajdujące się na nieruchomości, czyli własność tych wszystkich mieszkańców gminnej, zostaną zbyte wraz z nieruchomością. Tak. Wydział Gospodarki Nieruchomości i Planowania Przestrzennego. To jest wydział, zupełnie przypadkowo, również w schemacie organizacyjnym Urzędu Miejskiego w Miliczu, przyporządkowany do pana wiceburmistrza Tomasza Chudego. Podobnie jak Wydział Inwestycji i Funduszy Europejskich, który 2 dni temu korespondował niemalże równie spektakularnie z mieszkańcami z ulicy Lwowskiej. Tutaj mamy informację, że wypad, bo zostaną zbyte wraz z nieruchomością państwa rowery, opał i tak dalej. No i tutaj, i to jest jedyna informacja. Jak państwo widzicie, nie ma tu informacji o tym, że porozmawiajmy, może jakaś inna forma, może państwo uporządkujecie, może ten stopień degradacji jakoś sobie wspólnie ocenimy. Nie, nic takiego nie ma. No, mieszkańcy otrzymali to pismo. Z przyczyn oczywistych było ono dla nich szokujące, niezrozumiałe. No, wybrali się delegacją do pana burmistrza parę dni temu. No i w związku z tym pan burmistrz w swojej łaskawości zdecydował się wyznaczyć na dziś, na godzinę 13 w sobotnie popołudnie, spotkanie w miejscu, w którym owe komórki na ulicy Wojska Polskiego 24 się znajdują. Z mieszkańcami się pan burmistrz dzisiaj spotkał. Spóźnił się na to spotkanie, no ale w końcu to on jest burmistrzem, ma prawo się spóźnić. Mieszkańcy mogą sobie poczekać. Nie spóźnił się jakoś istotnie, no niemniej jednak jakieś takie przesadnie grzeczne to nie było. Ale to, że się spóźnił, to jeszcze nic. On się spóźnił, przyszedł i poinformował mieszkańców, że to będzie taka inspekcja, że on teraz będzie oceniał. Nie uznał za stosowne oceniać tego w sierpniu, przed wysłaniem tego pisma, Teraz będzie, skoro został zaproszony przez ludzi, którzy mówią, wie pan, porozmawiajmy. On teraz będzie oceniał porządek. Sprawdzał, czy kurze są paluszkiem z białą rękawiczką, jak to tam wszystko wygląda. Użył takiego przedziwnego argumentu, że no bo jak to będzie źle wyglądało, to ktoś, kto wyjdzie na balkonik tutaj budowanego dopiero obiektu mieszkalnego, bloku, który wyrósł tym wszystkim mieszkańcom dosłownie 5 metrów chyba, nie wiem, no jakieś tam prawo budowlane zapewne jest zachowane, ale niewiele więcej niż 5 metrów od ich budynku. I pan burmistrz mówi, no ale no przecież jak ktoś wyjdzie na kawę tutaj na balkonik, to będzie patrzył na te brzydkie komórki, więc trzeba to zburzyć. Taką to filozofię pan burmistrz zaprezentował. Jest do obejrzenia. Zachęcam naprawdę, Fakty Powiatu Milickiego. Można sobie obejrzeć, jak też pan burmistrz tutaj o tym wszystkim sobie przemyśliwa. Prawdopodobnie na bieżąco tworząc tego rodzaju konstrukcje, bo to z myśleniem zbyt wiele wspólnego, rzecz jasna, nie ma. No i tak sobie wspólnie obejrzeliśmy to wszystko. Przy okazji pan burmistrz nie omieszkał panu Kordzie, to już właściwie jest rzecz standardowa, ale również i mi grozić sądem w trakcie tego spotkania, ponieważ ja, bazując na panu Kordzie, to wiadomo, no, nagrywa, w ogóle jest nieprzyjemny, o coś pyta. Pan burmistrz nie będzie rozmawiał z dziennikarzami, w związku z czym generalnie rzecz biorąc tutaj uważa, że takie slapy do dziennikarzy to jest najlepszy sposób na to, żeby ich uciszyć. To nie działa, ale no on się najwyraźniej nie uczy. Jakoś, znaczy uczy się, ale ten proces trwa. Natomiast mnie postanowił pan burmistrz również straszyć sądem. To jest około 18 minuty na tym filmiku właśnie, na tej relacji, którą możecie państwo sobie zobaczyć, ponieważ przerwałem jego wywody o tym, że absurdalne, skandaliczne i po prostu obrażające tych ludzi, o tym, że oni tutaj uzurpują sobie prawo i zaanektowali miejsca w tych komórkach, zajęli mienie gminne i on tu tylko przychodzi robić porządek. Ja mu przerwałem ten wywód, znaczy poczekałem na pauzę i powiedziałem, że to pan się myli, bo <laughs> to pan przychodzi zabrać tym ludziom te komórki, a nie oni zabrali mienie gminne, bo idąc za tą logiką, to właściwie co drugiemu mieszkańcowi Starszemu mieszkańcowi tego miasta można by zrobić dokładnie taki zarzut, że ktoś przejął mienie gminne. Tak, po 1945 roku ci ludzie przyjechali tutaj często z okolic Lwowa i obecnej zachodniej Ukrainy, a czasami z dalszych terenów, byli przesiedlani i przejęli mienie gminne. Tak, tak to właśnie było, panie burmistrzu. Natomiast robienie dzisiaj im z tego zarzutu i próba tłumaczenia tego, że pan dzisiaj chce im to zabrać, bo oni to 80 lat temu przejęli, jest po prostu, no, nie mieści się w żadnych racjonalnych kategoriach. I gdy ja panu przerywam ten wywód, żeby pan się nie ośmieszał, to pan mówi, że ja mam uważać, że mam zaprzestać, bo sąd. Zapraszam. Zapraszam. <laughs> To są komórki, które znajdują się na działce gminnej. Tak się niestety kwestie własnościowe ułożyły poprzez lata PRL-u. <laughs> Ale ta działka od dziesięcioleci jest przyporządkowana do domów, w których mieszkają wciąż ci sami ludzie. Trzy wspólnoty. I ich funkcjonowanie jest w sposób istotny zależne od tego, czy mają jakieś elementarne zaplecze, właśnie żeby postawić jakieś chociażby kubły na śmieci, przechować opał, mieć gdzie zachować rowery i tak dalej, i tak dalej. Tego wszystkiego nie ma. <laughs> I pan zamiast rozpoznać sytuację, przyjść, zobaczyć, porozmawiać, to pan wysyła rękoma swojego wiceburmistrza Tomasza Chudego, który tę robotkę zrzuca z upoważnienia burmistrza na kierownika wydziału. Pan w ten sposób tym ludziom, do tych ludzi wychodzi. I jeszcze pan przychodzi na spotkanie jako gość. I nie używa pan słowa przepraszam, ten list był nieporozumieniem, źle się stało. Pan nie używa słowa przepraszam. Pan nie używa słowa dziękuję za zaproszenie. Pan przychodzi na inspekcję. Pan przychodzi jako władca. Bez jakiegokolwiek poczucia popełnienia błędu.
Mnie to już nie dziwi, ale odnotowuję to, żeby to, jak pan to powiedział dzisiaj, wybrzmiało. Pan próbował przerzucić w ramach tych haseł wszystko jest winą Xa, to pan sobie wymyślił, że wszystko jest winą poprzedniego burmistrza. I próbował pan powiedzieć, że przez 10 lat ostatnich nic się nie wydarzyło, no i teraz pan, biedny Żuczek, musi tutaj porządkować. I jeszcze zgłosił pan pretensje do mieszkańców, że oni od 7 maja, czyli od dnia, w którym pan został burmistrzem, nie korespondują z panem. No nie wysyłają listów miłosnych, nie piszą w sprawie, co tam, panie burmistrzu, kiedy tam, może nam pan trochę tutaj pomoże z tymi komórkami. No nie piszą do pana. I z tego pan wywiódł, że skoro oni do pana nie piszą, to pan może sobie lekką ręką działkę, która od dziesięcioleci przylega do tych wspólnot i pełni istotną funkcję w ich funkcjonowaniu, po prostu na pniu sprzedać, dając tym mieszkańcom niecałe 2 miesiące na to, żeby wszystko, co tam mają, wynieśli. A <laughs> wie pan. I już pomijam, że ten filtr taki, bo to jest też teren zielony. Tam są drzewa, krzewy, trawa, którą pan chce na Lwowskiej siać zamiast istniejących komórek. Tutaj już ta trawa jest, rośnie wokół komórek, rosną drzewa, rosną krzewy, które są takim naturalnym filtrem, chroniącym od tej strony te właśnie wspomniane wspólnoty z Wojska Polskiego od parkingów, na których ruch tylko będzie się zwiększał, od strony ulicy Kościuszki i dawnego terenu, które miało być kinem, no ale wiadomo, nie udało się. Kina się nie udało, ale kolejne bloki mieszkalne oraz parkingi powstają. Więc taki bufor, taka enklawa, taki filtr zielony z tamtej strony jest błogosławieństwem z punktu widzenia ludzi, którzy na tym podwórku, w tych mieszkaniach muszą funkcjonować i czasem pewnie latem chcieliby sobie okna otworzyć. Już nie mówię, że to oddala od nich szum samochodów, które siłą rzeczy podeszłyby o kilkadziesiąt metrów bliżej do ich okien, no i chroni ich też przed spalinami. No, oczywiście Osoby majętne i bogate posiadają już dzisiaj auta elektryczne, ale no, nie dotyczy to niestety jeszcze większości społeczeństwa. W związku z czym trzeba się liczyć z tym, że co najmniej przez kolejnych kilkanaście lat byłaby to istotna ilość spalin, które by na podwórko przy ulicy Wojska Polskiego 24 zdecydowanie bliżej po prostu się przemieszczała. Bo dzięki temu, że są tam te drzewa, jest ten bufor, będzie tego zdecydowanie mniej. I jest oczywistym, że mieszkańcy chcą zachowania tej przestrzeni po to, żeby to chronić. To doskonale się wpisuje we wszystkie współczesne, aktualne trendy architektoniczne, odbetonowywania miasta, wypychania ruchu kołowego tam, gdzie się da, harmonizowania przestrzeni miejskiej w ten sposób, żeby nie tylko były właśnie betonowe obszary, parking, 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 blok, parking, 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 tylko właśnie jakieś w miarę możliwości enklawy zieleni, przestrzeń, która może nie będzie rozjeżdżana przez samochody. Ja mówię oczywiście o jakiejś przyszłości, bo tego nie wiemy, kto by ewentualnie po tym uprzątnięciu nieruchomości gminnej ze względu na degradację jej stanu otrzymał tą przestrzeń, no ale z rozmów z mieszkańcami wynikało, że w nich jest głębokie przekonanie, że tam po prostu powstałby parking dla inwestycji, która no, jest za płotem, czyli właśnie bloku mieszkalnego, który tam powstaje, a też z rozmów z mieszkańcami wynika, że nie jest do końca jasne, gdzie osoby, które kupią sobie mieszkanka w tym bloku, miałyby parkować. No więc tutaj jakoś tak się zgrało myślenie pana burmistrza o porządkowaniu i myślenie o parkingach, że proszę bardzo, można parkować tam, gdzie zdegradowane komórki od wojny sobie stoją i jak dotąd nikomu nie przeszkadzały. Także tak, straszenie dziennikarzy, ostentacyjne wmawianie mieszkańcom dziecka w brzuch, że to oni tutaj są tymi, którzy bezprawnie korzystają z mienia gminnego, w które gmina tak na marginesie nie zainwestowała nigdy złotówki.
<laughs> Taki właśnie miało wymiar to dzisiejsze spotkanie z panem burmistrzem Wojciechem Piskozubem. No, tego, proszę Państwa, raczej nie dowiemy się z profilu gminy Milicz, bo na profilu gminy Milicz dowiadujemy się tylko o informacjach, w których pan burmistrz świeci jak najjaśniejsza gwiazda. A zresztą prawie zawsze światem odbitym, bo nie swoimi bezpośrednimi działaniami, tylko tym, co zostało zaplanowane przez jego poprzednika albo przez kierownika. No ale to wiadomo. Także zachęcam, Fakty Powiatu Milickiego. Przy wszystkich uwagach, które miałem do pana Wacława Kordy, uważam, że spełnia on szczególnie w tej sytuacji, jaką mamy, z tą władzą wykonawczą, jaką mamy, bardzo pożyteczną rolę człowieka, który nagrywa, patrzy, nie daje zapomnieć. Tam padła bardzo ważna deklaracja na tym spotkaniu, która również pada na tym filmiku, że ten proces sprzedaży tej właśnie działki gminnej zostaje wstrzymany. Pismo, które zostało wysłane 11.08, należy traktować jako niebyłe i mieszkańcy mogą kupować opał na zimę, ponieważ nikt im tych komórek nie zabierze w najbliższym czasie. Do dopracowania pozostała kwestia, w jakiej formule mieszkańcy mogą w sposób bezpieczny, ale jednocześnie taki, który by ich obligował do tego, żeby zadbać o tą przestrzeń, mogą otrzymać właśnie czy własność, czy jakąś formę użytkowania w miarę uczciwą. Ten właśnie teren, który od lat kilkudziesięciu użytkują i który immanentnie jest związany z tym fragmentem tkanki miejskiej, w którym oni sobie żyją i chcieliby jeszcze parę lat pożyć bez specyficznych porządków pana burmistrza Piskozuba. I ja uważam, że mają święte prawo mieć takie właśnie oczekiwania i pan burmistrz po tym, jak zorientował się w trakcie tego spotkania, że jego zapał inspekcyjny i porządkowy nie jest podzielany przez nikogo wokół, przeszedł do Takiego, mam nadzieję, szczerego opowiadania o tym, że właśnie oczywiście on będzie szukał rozwiązania, które pozwoli na to, ażeby to mieszkańcy jako de facto prawowici właściciele tej przestrzeni mogli nimi rzeczywiście również z punktu widzenia formalno-prawnego pozostać. Trzymamy za słowo. Zobaczymy, jak to się wszystko potoczy. Udanej niedzieli życzę ja.